Partnerem odcinka jest sklep opon kropka com. Kiedyś to bym wlazł tu od razu.
Tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
Nie weszłeś.
Nie wejdę, jestem za gruby.
To pan ćwiczy?
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Kickster jedzie. Dzisiaj pojeździmy samochodem, który łączy w sobie praktyczność posiadania rodzinnego samochodu, ale również i walory motorsportowe. Samochód, który łączy w sobie to, że mamy napęd na tylną oś i możemy się nim pobawić, ale jednocześnie, gdy na co dzień potrzebujemy napędu na cztery koła, to również go posiadamy. Samochód w teorii, jak słyszymy, do wszystkiego. Czy tak jest w rzeczy samej? Dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Przed Państwem M trzy Touring. Kombi dla niektórych to się kojarzy z Oplem Astrą F albo z jakąś starą cegłą Volvo. Generalnie, żeby kombiakiem jeździć, to trzeba było mieć najlepiej czterdzieści lat, dwójkę albo trójkę dzieci. Na szczęście żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Samochody takie powstają, które mimo tego, że są w nadwoziu kombi, wyglądają przepięknie. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że Touring wygląda lepiej od sedana. W Turasie ten samochód, te nadkola, te poszerzenie, że dupa wielka i tutaj mamy poszerzone, to się wszystko tak pięknie zgrywa. Piękne, nisko posadzone auto, które zamiata naprawdę tą piękną, potężną dupą. M trzy Competition wychodzi właśnie w wersji tylko Competition, czyli nie możecie mieć zwykłej M trzy w Turasie, przynajmniej jeszcze na razie nie, ale być może w przyszłości tak. pięćset dziesięć koni, sześćset pięćdziesiąt niuta, tylko z automatem i tylko, uwaga, z napędem na cztery buty. sześć cylindrów, dwie turbiny, ten sam motor, który siedział w M cztery Competition, mimo tego, że to model poliftowy. Zmieniła się natomiast waga. Ten samochód według oficjalnych danych waży tysiąc dziewięćset trzydzieści kilogramów. Czy czuć to podczas jazdy? Oczywiście, że nie. Skoro to prawdziwa M K, to trzeba przetestować ją na torze. Pogoda jest zmienna, jest trochę sucho, trochę mokro, więc będziemy mogli i polatać bokiem, i spróbować tego napędu na cztery koła. Z trakcją, bez trakcji. Pojeździmy, zobaczymy, lecimy.
Tryb deszczu na torze w Toruniu. Tak jakby wiedzieli, że mam drogę Micheliny Pilot Sporty założone i że budżet na ten odcinek nie przewidywał ich spalenia. Gdybyście wy chcieli kupić opony premium do swojego auta i nie tylko premium, może to być nawet Dębica Frigo, to pamiętajcie, żeby robić to na jedynej słusznej stronie do zamawiania opon, czyli sklep opon kropka com. Jeżeli wy będziecie kupować do swojego samochodu cały komplet, czyli cztery sztuki, a niedługo już się zbliża ten okres zmiany z letnich na zimowe, pamiętajcie, że po wpisaniu kodu KICKSTER dostajecie zawrot potężny, niesamowity, dwadzieścia pięć złotych rabatu. Link w opisie filmu, zapraszam. Jest to prawdopodobnie pierwsze kombi, którym driftuję po toruńskim torze.
Widzisz mnie? Chyba widzisz mnie?
Co ja pierdolę. Było zero? Ile bym miał w Drift Open?
Zero. To brzmiało bardzo poważnie.
No, jest kurwa zajebiście. Jeździ tak samo jak M K, w sensie jak M cztery. Dopiero tak naprawdę jak się jeździ już tak jak idiota, czyli właśnie jak ja teraz, to naprawdę czuć troszeczkę, że jest faktycznie trochę ciężki ten samochód. Tak naprawdę troszeczkę. Nadal twierdzę, że to jest bardziej wina opon nawet chyba niż samej wagi, bo mam wrażenie, że inżynierowie M zrobili wszystko, żeby te nadprogramowe kilogramy jakoś zawieszeniem i jakoś tutaj ustawieniami zniwelować, żeby one były jak najmniej odczuwalne. Uważam, że M cztery było troszkę łatwiejsze mimo wszystko w prowadzeniu bokiem. Tutaj jednak chyba inżynierowie chcieli, żeby ten samochód bardziej jeździł w czterobucie. Oczywiście bokiem można przelecieć, jakieś tam zrobić zamieszanie, to nie ma najmniejszego problemu. Fajnie, że ta opcja jest. M trzy jak się patrzy.
Tak jak mówiłem dwa lata temu już prawie, że bober się opatrzy. Zobaczcie sami. Po zdjęciu tej pięknej, customowej rejestracji na neodymach, czy to jest brzydkie? Może być tak, że jak za dwa tysiące lat nas jakaś następna cywilizacja odkopie i zobaczą to, to powiedzą, co to kurwa jest, jak mogli coś takiego zrobić i jeszcze sprzedawać, brać za to pieniądze. Natomiast uważam, w tym konkretnie pakiecie ten bober naprawdę wygląda zajebiście. Kto był taki sprytny, miał sokole oko i zobaczył? Tak, moi drodzy, ringi, które już nie przypominają ringów, tylko mają taki fikuśny kształt, one są żółte. Do zielonego koloru żółty kolor pasuje bardzo, natomiast ja zawsze jak widzę żółte światła, kiedyś w starych samochodach często się pojawiały żółte reflektory, to zbierało mi się na wymioty. Te pakiety karbonowe to są wszystko dodatki, ale to nie jest taki pakiet, jak w salonie możecie sobie zamówić za horrendalne pieniądze, bo na przykład ta dokładka, ona kosztuje coś około piętnastu tysięcy złotych, ta M-kowa. Ta dokładka chyba tutaj kosztuje około pięć tysięcy złotych, czyli po dwa i pół tysiąca za sztukę wychodzi. Te dokładki tutaj około ośmiu tysięcy na lusterka. To jest pakiet Maxtona. Z tyłu poza tym potężnym dyfuzorem to jest również zmieniony wydech, on jest bardziej basowy, bo te dźwięki w M-kach ogólnie są takie bardzo metaliczne, mam wrażenie, a w ogóle są ciche. Głównie dlatego, że trzeba te normy wszystkie euro, sreuro i tak dalej pospełniać. Natomiast bardzo ważna różnica pomiędzy tym wydechem a tym, który w M C możemy mieć, to fakt, że on jest w kształcie takiego trapezu. A tutaj mamy prawilne cztery potężne P C V-y, które wystają nam z karbonowego dyfuzora. Te fotele, kurwa, pomarańczowe też. Następna fanaberia. Jeszcze żółty do zielonego pasuje, ale pomarańczowy do zielonego to pasuje tak jak pełne uzębienie do mojej twarzy.
Te rude skóry, które są w środku, rude są, no ja, one są jak nic rude, ale one robią taką robotę.
Pomarańczowe.
Niby miastowe auto, ale wsi musi trochę być, dlatego jest karbon. I jest jeszcze takie ambiente, takie jak z AliExpress się zamawia taką żyłkę świecącą, to tak tutaj już jest seryjnie taka żyłka. Nic nie trzeba wciskać tutaj w te szpary, bo my już to po prostu mamy z fabryki. I największa i najbardziej rzucająca się w oczy różnica pomiędzy przedliftem a poliftem znajduje się tutaj. W polifcie zastosowano to samo, co widzieliście być może w motopoznawcy o B M W i X, czyli Potężny, długi ekran, który w gruncie rzeczy jest dwoma ekranami, jakbyśmy się dobrze przyjrzeli, to tutaj w tym miejscu nie ma ekranu. To może się kojarzyć z Mercedesem. Ilość tych informacji, które tutaj do nas dopływa i miejsca, w których te rzeczy się znajdują, trzeba jednak z tą instrukcją obsługi usiąść. Uważam, że nie jest to zbyt intuicyjne.
Słuchajcie, to jest tak łatwe, intuicyjne w obsłudze, tak jakbym sterował sobie po prostu, grzebał w iPhone'ie.
Co ciekawe, nawet jak wyłączamy kontrolę trakcji, to już to nie jest przytrzymaj sobie przycisk i będziesz miał po prostu D S C wyłączone. Nie, bo jak klikniesz D S C, to jeszcze jest wtedy, czy chcesz jeździć w X-Drive'ie, czy już w analizatorze driftu, czyli mieć tylko na tylne koła napęd. Co ciekawe, te kontrole trakcji, tak samo jak w poprzednich M-kach, możemy sobie dostosowywać do naszych umiejętności. Całkiem rozumiem te kontrole trakcji M. Ten samochód po prostu jest dzikusem. Ale jak wiesz, co robisz, to daje ci niesamowitą frajdę z jazdy. To trzeba przyznać. Mamy czterobuta, czyli teoretycznie jesteśmy w stanie latać bokiem, ale bardziej jak Audi, bardziej jak Subaru. No czymś, co ma napęd na cztery buty i po prostu można nim bączki kręcić. Zaczyna... Zac... Plącze mi się po prostu język, bo ten samochód jest tak szybki i on trochę jakby oszukuje fizykę, w sensie takim, że nie czuć, że on jest taki ciężki. <laughs> O, jak on wyciąga przodem! Wow, dobre! Czujemy, że ten przód nas po prostu... Wow! Ale jestem zakochany w nim. Jezus Maria! Jakie to jest świetne auto. Tutaj spodziewałem się, że to będzie po prostu M cztery w kombi, no ale okazuje się, że jest od tego M cztery na co dzień lepsze, na torze troszkę gorsze, ale to wypośrodkowanie jest takie, że to jest właśnie ten samochód, który mógłbym mieć.
Pierwsze w historii M trzy w Turasie ma rozwiązanie, które już mogliśmy zobaczyć w E czterdzieści sześć, coś co jest najfantastyczniejsze na świecie, czyli otwierana szyba. Oczywiście mamy też klapę bagażnika standardową, kurwinoksy, proszę bardzo. Można piknik sobie tu urządzić. Gdy już wydamy wszystkie swoje pieniądze na M trzy Touring, to niewątpliwą jego zaletą jest fakt, że można w nim spać. To jest niesamowity chase car. Tutaj wsadzamy sobie Kubę po prostu, albo Adama i przypinamy ich tutaj pasem i oni po prostu nagrywają. Tak się zupełnie przypadkowo składa, że mamy tutaj innego potwora i postaramy się nadążyć czterobutnym M trzy Touring za G R osiemdziesiąt sześć Kuby Przygońskiego. Jeżeli to robi takie wrażenie, jak ja za nim jadę prosto, to ja co to musi robić, jak ty jedziesz bokiem za nim, stary? <laughs> Jak widzicie, B M W M trzy jest świetnym chase carem. Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu z G R osiemdziesiąt sześć Kuby Przygońskiego, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Jakość broni się sama. Jest to auto w pełni użytkowe.
Conversations about the goals and the gold that I'm sitting on. All I hear is low balling digits if I listen to 'em. No need to counter if it's disrespect. Swear my shots learned how to buy my way out fishing nets.
Chcę zrobić próbę ognia. Mamy włączone wszystkie tryby, jakie istnieją, w sensie Sport Plus, tam bla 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 bla. Wyłączoną mam kontrolę trakcji i mam czterobut, ale sportowy, bo jeszcze można sobie cztery W D Sport włączyć i takim ustawieniem jadę na próbę czasową na Michelinie. Teraz! Hamowanko, sranko w banko, ale szybki samochód to jest, ile ma trakcji, jak dużo. Ale naprawdę to jest szybkie. E. Te, majster, ja nie wiedziałem, że to aż tak zasuwa. O, trochę wyrzuciło. Hamowanko. I do prawej, uwaga, teraz! Uuu, ależ to ma trakcji dużo i ja mam wyłączoną kontrolę trakcji, ale jadę na takiej jego naturalnej właśnie przyczepności. Ogólnie to był dobry czas, mam wrażenie. Zobaczmy sami.
Detal, który możecie również kupić, gdybyście się czuli niedowartościowani, to jest karbonowy korek wlewu paliwa. Dzięki temu samochód waży nie tonę dziewięćset dwadzieścia jeden trzysta, tylko tonę dziewięćset dwadzieścia jeden. Taki korek to jest czterysta osiemdziesiąt złotych w katalogu. Teraz pewnie jak to oglądacie, to już pewnie jest pięćset siedemdziesiąt, bo tak inflacja zasuwa. To ile ten samochód kosztuje? Wyjściowo można przyjąć, że kosztuje około pół miliona. Do tego jak sobie wejdziemy w konfigurator i sobie dokoksujemy jeszcze różne rzeczy, plus jeszcze pozakładamy jakieś karbony, to jesteśmy w stanie się zbliżyć, myślę, że bez problemu do siedmiuset tysięcy złotych. Czy ten samochód jest wart siedmiuset tysięcy złotych? To nie ma absolutnie żadnego znaczenia, ponieważ go nie kupicie całkiem szybko. Można powiedzieć, że ten samochód jest tak dostępny jak dobre leczenie na N F Z. Jakbyście dzisiaj poszli do salonu i chcieli kupić M trzy Touring, musicie się uzbroić w cierpliwość, bo to jest czas mniej więcej około roku. Lepiej już chyba sobie tę nogę zoperować na N F Z niż czekać na Touringa. Z racji tego, że kosztuje pół miliona w podstawie, no to wymagałoby się, żeby nie jeździł nie tylko dobrze po torze, ale żeby też był dobry na co dzień. W przypadku M trzy Touring jest tak, że te auto sprawdza się równie dobrze w jednej, jak i w drugiej roli. Na co dzień ten samochód jest po prostu zajebisty. I mimo tego, że felga jest duża, mimo tego, że mięsa na oponie jest mało, mimo tego, że sprężyna jest założona obniżająca, to nie czuć tak naprawdę tego. Auto jest naprawdę wygodne, jest mega wyciszone. Jazda tym samochodem sto czterdzieści na godzinę to można porównać jak do jazdy czterdzieści na godzinę w jakimś normalnym, zwykłym, cywilnym samochodzie. Napęd na cztery koła daje taką pewność w tym samochodzie i ta moc jest dostarczana w taki sposób, że nie ma jakiejś turbodziury, nie boimy się tego, że nas ten samochód zabije, że nam coś zrobi, bo ten samochód jest po prostu mega pewny. Jedno, co mi się bardzo podoba, to seryjna nawigacja. Wyświetla się też na tym ekranie, ale wyświetla się na potężnym heads-upie. I ten heads-up to mam wrażenie, że to jest w ogóle trzeci ekran takiej wielkości po prostu monitor. Gdy mamy włączoną mapę, to tam nam się pojawia taka troszeczkę rozszerzona rzeczywistość, gdzie ta strzałka w zakręcie nam nawet pokazuje, w którą stronę jechać. To naprawdę widać wszystko tutaj de facto na naszej drodze. Za dużo chyba dobrych rzeczy powiedziałem o tym aucie, bo to już po prostu jest aż niesmaczne. Ale nie poradzę na to, że po prostu mi się dobrze nim jeździ. No. Ja osobiście wywaliłbym te pomarańczowe fotele. Patrzysz, przyjeżdża poważny człowiek, chłop, który ma gust i kurwa otwierasz drzwi i jest coś takiego, więc te pomarańczowe środki w ogóle mi się to nie podoba. Natomiast jedna fajna rzecz, która jest już trochę poziomem wyżej. To jest czytanie znaków, ale również czytanie znaków, które są za chwilę. Mamy siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, ale tam z tyłu za tą siedemdziesiątką pokazuje się pięćdziesiąt i metry do tej pięćdziesiątki. To jest genialne. To sugeruje nam, jako kierowcom, fakt, żebyśmy się tam dalej spojrzeli, czy tam jest jakieś przejście, jakieś skrzyżowanie, co tam się dzieje, że tam ta pięćdziesiątka się pojawia. Naprawdę przy mocy pięciuset dziesięciu koni, no tego typu rzeczy bardzo pomagają. Ale oczywiście wszyscy wiemy, że nikt prędkości nigdy nie przekracza, więc to jest zbędny bajer oczywiście. B M W. Z tyłu, moi drodzy, jest to pełnoprawny samochód, dużo miejsca nad głową, jeszcze jest takie wcięcie. Naprawdę ja, wielki, potężny ogr, uważam, że mógłbym tutaj naprawdę bardzo przyjemnie podróżować. Zobaczcie, jakie małe, śmieszne, fajne zagłóweczki. Ktoś by powiedział, że zobaczcie, no ja jestem wysoki, więc muszę go sobie wziąć o tak. No to taki mały, nie? A to jest takie sprytne, zobaczcie, pyk i jest pełnoprawny zagłówek. Mało jest w ogóle takich aut, które ja bym chciał kupić dla siebie. W sensie wydać na to swoje własne, ciężko albo nie, zarobione pieniądze. Jednym z takich priorytetowych samochodów, o którym zawsze się będę dobrze wypowiadał i teraz sam chcę kupić, jest Kia Stinger. Natomiast jeżeli nie byłbym aż tak biedny, żeby jeździć Kiją, gdybym miał mieć jeden samochód do wszystkiego, to bez wątpienia byłoby to B M W M trzy Touring. Serio. Gdyby obcy się z nami kontaktowali, to pierwszą rzeczą, którą powinniśmy pokazać temu czemuś, co by wysiadło ze statku, jakbyśmy się chcieli z nim dobrze porozumieć, to powinniśmy pokazać M trzy Touring. Dlatego, że to jest najwyższe osiągnięcie ludzkości, jeśli chodzi o motoryzację. To jest właśnie auto, które jest kompletne, które zajebiście wygląda, które ma zajebiste proporcje, które jest super w pełni użytkowe na co dzień. Wypinasz fotelik, wyciągasz te z-, cztery zgrzewki wody, które kupiłeś na dwa tygodnie z bagażnika i przyjeżdżasz na tor, zakładasz inne felgi, inne opony i latasz sobie bokami. I się po prostu bawisz, robisz sobie bączki, patrzysz tam na temperaturę od czasu do czasu, albo przyjeżdżasz na track day, włączasz sobie tryb, żeby jeździł w X-Drive'ie Masz napęd na cztery buty, bawisz się, jeździsz. Być może nie jesteś najszybszy, bo być może Mercedes A czterdzieści pięć będzie od Ciebie szybszy, albo Audi R S trzy być może będzie od Ciebie szybsze. Natomiast dla zabawy, dlatego żeby spędzić miło czas, żeby troszkę pojeździć, żeby wykupić sobie dzień na Silesii, na Poznaniu, czy na Toruniu nawet i troszkę pojeździć tym samochodem, na pewno będziesz miał ogromną przyjemność z tego. Jakbym miał zrobić taką listę dziesięciu samochodów, które bym kupił, które chciałbym mieć, które mają super stosunek jakości do ceny albo mają inne zalety, to spośród Mazdy M X pięć, Forda Mustanga, Kia Stinger, M cztery Competition, to na pewno na tym piedestale gdzieś znalazłoby się M trzy Touring i to myślę, że nie wcale w drugiej piątce, tylko myślę, że w pierwszej trójce. To wie, czy nawet nie na pierwszym miejscu byłby ten samochód. Spośród wszystkich, którymi jeździłem, że byłoby to dokładnie to auto, na które chciałbym wydać swoje pieniądze, którym chciałbym jeździć latami. Mało już jest takich samochodów, trzeba przyznać. Moi drodzy, kończy się nasza wspaniała przygoda z tym naprawdę cudownym samochodem. Mam nadzieję, że Wam podobał się test tego samochodu. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, kliknijcie suba, wbijajcie do Roberta ze Stradale, wbijajcie na wygraj M trzy kropka p l, czyli miejsce, w którym jesteście w stanie kupić e-booka, dostać pakiet losów i wziąć udział w losowaniu loterii, gdzie będzie do wygrania właśnie to M trzy Touring. Zapraszam na sklep opon kropka com, zapraszam na mój sklep i zapraszam w inne miejsca, które znajdziecie w opisie tego filmu. Cóż, trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć! Kończymy nagrania, rejestracja trafia tutaj w miejsce należyte. Są magnesiki. Auto legalne, można jechać. Trzymajcie się. Chyba wezmę udział, po prostu sobie kupię chyba z pięć losów, bo tak mi się podoba. Ja nie biorę udziału.